Kochani miłośnicy ziół, zapraszam Was na nasze kolejne spotkanie. Tym razem odbędzie się ono 23 i 24 stycznia w pięknej, jak widać, miejscowości Przesieka w pobliżu Karpacza. Zobaczcie, jak tu jest cudownie. Czysty, niczym nieskażony śnieg, a więc czyste powietrze. Spotykamy się w sobotę, ja już tu będę od rana. O godzinie 16 rozpoczynamy kiermasz zielarski, na który przyjadą wasi ulubieni zielarze, zielarki. Opowiedzą wam o terapiach naturalnych, opowiedzą wam, co można zrobić z ziół, opowiedzą wam, co można nazbierać, tak żebyście już od wiosny mogli wyruszyć na łowy zielarskie. Ja będę tutaj wieczorem organizować takie jeszcze spotkanie, porozmawiam z wami, opowiem wam coś ciekawego na interesujące was tematy o naturoterapii. A w niedzielę 24 stycznia od godziny 10 będziemy kontynuować nasz kiermasz i między godziną 13 a 14 planuję wykład pod tytułem Czy jest jeszcze coś, co można kupić w aptece i sklepie zielarskim? Myślę, że ten temat będzie bardzo ciekawy i zainteresuje Was. Oczywiście będziecie mogli skorzystać właśnie z tej pięknej pogody, z tych pięknych terenów, pójść sobie na wycieczkę. Kto zechce, będzie mógł pojeździć na saneczkach. No zachęcam, ponieważ jest tu naprawdę wspaniałe, czyste powietrze i nie warto siedzieć w domu, tylko trzeba się ruszyć i skorzystać z tego, co tutaj znajdziecie. Także serdecznie zapraszamy. W czasie pobytu tutaj w Przesiece będą się Państwo mogli też wybrać na wycieczkę do wodospadu. Zobaczcie, jakie tu jest piękne miejsce. A kto z Was będzie chciał pomorsować, to właśnie tutaj, w tym miejscu.